Zobaczcie, jak na mnie czeka przy drzwiach. Kochisia. Kochana. No, Alexa, Flua An. No, no jestem, kochana, jestem. Światełko już się zapaliło. Wstawię torby. No, jestem, jestem. Ty wyzywasz na mnie, bo tak długo cię zostawiłam samą, nie? No, tak, kochana. No, już jestem, tak, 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 tak. No już ja, już, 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 już moja kochana, moja małpeczko śliczna. No, no. Ojej, jestem, no, zostawiłam cię samą, tak, no. Jest. Tęskniła, kochana, ona jest zupełnie ślepa i zupełnie głucha. Nie widzi w ogóle nic i absolutnie nic nie słyszy. Biedulka kochana. Tak mi jej żal. No. Zobaczymy, czy zjadłaś ładnie wszystko, nie? Zjadła, zjadła wszystko. Tak kriegst du jetzt ein bisschen Leckerli, ne? Tak, już ci daję, kochana, już.